I ruszyły. Oj, troszkę z problemami Wieczorynka została z tyłu, a z przodu jest Sable. Sable, ale już na prowadzenie wysuwa się Orkama. Orkama, Sable na trzeciej pozycji, Mandat na czwartym miejscu Catch the Wind, piąta jest Namera Me. Później poprawia mocno Wieczorynka, wyprzedza Superstory TR i na ostatniej pozycji Celira. Orkama, Orkama, Sable, Orkama, Sable na trzecim miejscu Mandat, czwarta Catch the Wind, na piątym miejscu Namerame. Bardzo lekko galopuje Wieczorynka, koło niej jest Celira i w niewielkim odstępie Superstory TR. I za moment wyjście na prostą finiszową, na którą wyprowadza Orkama. Orkama i Orkama próbuje uciekać. Orkama finiszuje Sable. Orkama, Sable, Orkama, Sable. Orkama przy wewnętrznej Sable. Do walki włącza się też Catch the Wind. Utrzymuje prowadzenie Orkama. Orkama, ale z pola znakomicie Celira. Orkama, Celira przy kanacie Catch the Wind i w celowniku Orkama, Celira, Catch the Wind.